Witam was w następnym odcinku Spooky's Jumpscare Mansion. Dobra. Idziemy dalej. Uuu. Ciekawy design pokoi. O, znowu jest ta muzyczka. Trochę przygłośniłem grę. Więc mam nadzieję, że będziecie więcej słyszeć co nieco. O! Już się zaczyna impreza. No, no, no. You chilling, buddy. You chilling. Dobra. Ale się wystraszyłem tego, że mi zablokował drogę i nie mogłem się ruszać. Niż samego jego. No, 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 no. Nie minęło jakoś sporo czasu, odkąd ostatnio nagrywałem. Ale mam nadzieję, że nie będzie jakoś najgorzej. No, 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 koleżko, spokojnie. We chilling, buddy, we chilling. Kurde, ja mam wrażenie, że o wiele częściej są losowe spotkania z potworkami niż kiedyś. Dobra. Udało się zwiać, więc mamy esse. Te pokoje nie były kiedyś całe zielone, kiedyś były takie... No były zielone w większości, ale nie w całości. Mam wrażenie, albo field of view mi się zmieniło. Mam wrażenie, że... O, dobra. To jest chyba pokój pułapka, z tego co pamiętam. Jak pójdziemy tam prosto, to byśmy zginęli, ale nie jestem w 100% pewien, więc nie wiem po prostu. Mogę sobie przygłośnić trochę grę. Schodzimy na dół.
Myślę, że tyle wystarczy, ile mam teraz. 40. A kurwa! Znowu ty. A. Dobra, przy nim nie ma sensu się obracać za siebie. Trzeba jak najszybciej po prostu biec do drzwi. Ponieważ to daje największą szansę na przeżycie. He. Głupi jestem. Chyba już, dobra. Teraz jest taki soundtrack, taki ambient tajemniczy, ale jakby właśnie coś przestało mnie gonić. Dobra, pokój 300. Nie sądzę, żeby to było wino. Kot w pudle. Kirara reference? A kto gra w Genshina, ten wie. GL Labs. A my idziemy dalej. To było proste, ale tak, żeby się rozgrzać pewnie. Rozgrzewka przed koszmarem. Tu ustawienie drzwi i zakrętów nie podoba mi się za bardzo. Ale jakoś sobie poradzę, I guess. O, tego dawno nie było. Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się pewnie, dobra. Prosto, nie? Lewo, lewo, prosto. Lewo, lewo, prawo, prosto. Lewo, lewo, prawo, lewo. O, pykło. W sumie to było fajne. Dobra. Nie ma na co czekać. I guess. Wow, dobra. Inaczej to pamiętałem. Dobra, muzyka jest w miarę, powiedzmy. Tutaj już jest głośna faktycznie. Tutaj widzimy, co jest za drzwiami. Możemy wejść tu, mamy różne maski.
Pewnego dnia sprzedawca przybył do miasta. Sprzedawał ręcznie robione marionetki i bibeloty. No takie zabawki małe. Wszystkie dzieci kochały jego sklep i jego prezenty. Ale miasto nie mogło wspierać jego sklepu, ponieważ inne sklepy podupadały. <laughs> Inni sprzedawcy stali się zazdrosni, więc jednej nocy kilka z nich wzięło wszystkie jego zabawki i wyrzuciło je do rzeki. Chwilę później przybiegł nad rzekę i zaczął płakać i krzyczeć, jakby to przetłumaczyć, rozpaczać, że jego dzieci utonęły. Zanurkował w rzekę, próbując uratować jego posesję, <laughs> jego własności. Wieśniacy zgorzkniali i wciąż źli patrzyli, jak nurkował i próbował je ratować, póki nie wrócił na powierzchnię wody. O, klucz. Dobra, tu możemy wejść. Śmieszne. Mimo to nie do końca to, czego chcieli. A. Nie wiem, jaka jest kolejność, powiedzmy, że to pierwsze. Lata później dzieci z miasta zaczęły ginąć. I im więcej, więcej dzieci ginęło, ludzie zaczęli znajdywać coraz więcej i więcej kukiełek w lesie i rzeki. I w rzece. Nie wiem, wokół rzeki? W okolicach rzeki? Te kukiełki wyglądały prawie tak samo jak zaginione dzieci. Mimo to nie do końca, mimo że to nie do końca to, czego chcieli sprzedawcy, to nie narzekali. Coś takiego. No w sumie powinni, bo mieli mniej klientów, jak było mniej dzieci. Dobra, czekajcie, ja stamtąd przyszedłem. Tutaj mamy drzwi. Mamy czaszora. Tutaj mamy ziomalka. Co ciekawe, Wow! Okej, dobra. On trochę inaczej działa teraz. O, dobra. <laughs> Teraz to jest SCP-173. Okej, dobra. Okej. Tak on nas goni i lepiej się nie odwracać do niego plecami, bo może nas zaciukać. Wow, ale dziwny pokój. No i to jest po prostu SCP-173. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, jak na niego patrzymy, to nie może się ruszać, a gdy nie patrzymy, to może nas zaatakować. Okej, dobra, to nie było straszne. Dobra, drzwi tu nie ma, tu są. O, już myślałem przez chwilę, że to koniec, ale muzyczka się nie skończyła. Wow, dobra, koleżko. No, najwyraźniej musiał przestać mnie gonić. Mam wrażenie, że jednego pokoju brakowało. Dobra, znowu jest ten soundtrack creepy, ale już się zdążyłem troszkę przyzwyczaić do niego. Te czerwone pokoje są creepy strasznie. Halo? Dobra, już myślałem, że nie wiem, w jakiejś pętli utknąłem. To by było straszne dopiero. O! Komputerek. Specimen 6. Aktywny. Liczba zgonów 189. Metoda fizyczna punktuacja, powiedzmy fizyczne kłucie. Drewniana, rzeczywistych rozmiarów lalka, znaleziona lewitująca w rezerwuarze? Rezerwuar. W jakimś magazynie, gdzie kiedyś było miasto.
Obiekt jest aktywny mimo wyglądu i sprawił się bardzo efektywny przeciwko obiektom, którego nie doceniają lub mają problemy ze wzrokiem. Okej. Back, dobra. Exit program. Więc idziemy dalej. O, znowu ten pokój. Może kiedyś wam go pokażę. Może kiedyś. Wait, coś tam było? Nie, dobra. Nic mnie nie goni. Prawda? Ten dźwięk nie sprawia, że czuję się pewnie. W sensie ten ambient. On brzmi jak z Earthbounda, nadal nie pamiętam, jak się nazywał tamten boss. O, FNAF. <laughs> Ale to już mieliśmy, więc... O! Nie wiem, czy ta muzyczka wcześniej była, ale to jest jego jakby chase theme. Jak nas goni, to leci, ale nie zawsze. Ponieważ też chcieli zrobić, żeby czasem niespodzianka była. What? Tam łóżko było na ścianie. No. To będzie denerwujące, bo tu jest dużo plam. Jak widzicie, teraz lecimy co 100 pokoi. Nie ma już zapisu tak o. Ale to nie jest takie najgorsze znowu. Da się przeżyć, dopóki goni nas on, a nie coś innego. Zdecydowałem się tutaj pobiec, bo nie było plamy. Więc było to dosyć łatwiejsze, powiedzmy. Na szczęście w tej części, w HD Renovations, nie może on przechodzić przez ściany w przeciwieństwie do poprzedniej części. A dobra, to jest ten pokój. A nie ma notatki?
Czytałem, że za każdym razem jak przechodzimy w kółko tego pokoju, to za każdym razem jest szansa, że wyskoczy potworek. Pierdolisz. O, w końcu, dobra. O nie! It's you! Ale to on czytałem, że jest wolniejszy, gdy musi skręcać. Kurde, on ma inną muzyczkę niż pamiętałem. Więc warto jest dużo zakrętych ścieżek wybierać, jak chociażby ten pokój. A gdy w linii prostej on biegnie, to jest szybszy. O, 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 widzicie? Wredny. Wredna skolopendra. A tak lubiłem kiedyś robaczki. Znaczy ogólnie nadal lubię. Ej, no kurde, on jest szybszy po prostu ode mnie, to jest niesprawiedliwe. No widzicie to? E? On chyba poszedł w górę, bo on taką ma dziwną umiejętność, nieważne. O, przestał mnie gonić bodajże, ponieważ jest taka cool muzyczka. A, chodźmy w te drzwi. O, no i zajebiście. Nie wiem, mam wrażenie, że ile w starej wersji pościgi nie były jakoś super częste. No ile były rzeczywiście, to tutaj są cały czas praktycznie. To chyba działa na tej gry bardziej niekorzyść. Znowu ten pokój mamy. Na szczęście on jest dosyć wolny. O kurde, on może tak latać, dobra. To not cool at all. Nie wiedziałem, że on może latać. Chociaż w sumie dobra, to miało sens. Ale dla mnie, ja myślałem, że to jest niewidzialna ściana.
Uhu. Dobra. Ale dobra, warto zapamiętać takie coś. O, dwie plamy obok siebie, to nie jest fajne. Dobra. Kiedyś on też przelatywał przez drzwi, a nie tak wylatywał z plamy. Więc myślę, że to jest fajny dosyć dodatek. Kurde. Okej, dobra, widzę, że jak idziemy kątem plamy, to na krócej nas to zatrzymuje. O, to jest ciekawy pokój. On pokazuje, gdzie jesteśmy. <laughs> Tak. Nie wiem, jak to działa. Mamy pokój z muszczkiem ponownie. On się patrzy na mnie cały czas? Nie. Ciekawe. Dobra, chodźmy dalej po prostu. Trochę susi. O nie. Kurde. Tego ziomeczka mamy. Uuu. Okej. We got you, brother, we got you. Uuu, dobra. On już nie jest taki fajny jak kiedyś. Kiedyś to wystarczyło patrzeć cały czas na niego, a teraz to on może się tak losowo teleportować. O, dobra. O! Kurde, myślałem, że zdążę. Oj, ty koleżko mendo wredna. Ale tu nie ma notatki. Dobra. Jakoś tak. Dobra. To było bliskie. Close one here. Dobra, tu są drzwi. Udało się zwiać. Ach. Myślę, że tutaj skończymy dzisiejszy odcinek. Zobaczymy się w następnym. Siemaneczko.